Zobaczcie, co mnie dzisiaj czeka. To jest naprawdę duży garb, krzywy nos, nierówny jest ten garb, więc czeka nas wyzwanie. Plan jest taki. Dostęp wewnątrznosowy, czyli bez przecięcia przez ten słupek i technika SPQR, czyli PRESERVATION RHINOPLASTY, tak żeby nie interweniować na grzbiecie, tylko podkopać się od środka i obniżyć ten nos. Więc zaczynamy i efekty Wam oczywiście pokażę. No więc skończyliśmy operację, jesteśmy tuż przed założeniem opatrunku. Słuchajcie, nos wygląda tak. Zobaczcie, tutaj widać, jaka jest pomarszczona skóra, dlatego że tej skóry było dużo więcej, no bo był duży ten garb. Mamy od dołu koniuszek. Był duży ten garb, w związku z tym zostało dużo skóry. No skóry tutaj, skóry się nie da wyciąć, więc ona się musi po prostu przez wiele, wiele miesięcy, ona się obkurczy i już taka pomarszczona nie będzie. Ale profil nosa bardzo ładny i nie do wiary jest to, że tutaj nie było z zewnątrz wycinane, tylko od spodu i ten nos się po prostu zapadł i zrobił się taki ładny, naturalny profil. To jest technika PRESERVATION RHINOPLASTY SPQR typ pierwszy. Koniec.